Cześć, witajcie, tu Misiek, a to jest gra The Corridor, Corridor, czy jakoś tak. Boże, strasznie głośno, tak, muszę sobie trochę przyciszyć. O. Okej. Zrobię sobie tylko mały porządek na biurku. O, no, od razu lepiej. I widzę, że gra jest raczej rosyjska. To chyba jest start, tak? To jest start. Czy coś w tym stylu. Ciekawe, rosyjska gra. Poznaję po napisach. Okej, czyli obudziliśmy się w nocy, a tego drugiego nie zrozumiałem. Co tu mamy? Wino. O kurwa! Myślałem, że mogę wejść i się chować. Y, tu jest coś podobnego do lampy. To chyba... <laughs> Haha! Wiedziałem, patrzcie, kutas narysowany. Nieśmieszne, Misiek. Śmieszne. Zajebisty talerz. Ciekawa wykładzinka. Tylko mam jedno pytanie. Jak oni kurwa myją tą wykład... Yy, czyszczą tą wykładzinę na suficie? Patrzajcie. Wykładzinka. Wykładzinka. To jest Rosja, tego nie ogarniesz. Co tu mamy jeszcze? Skoro wino, to to jest raczej Francuz w rosyjskim hotelu. O. F. O nie, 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 nie. Długi korytarz, to się źle zapowiada. It's very strange. To straszne. Nie przypominam sobie, że by w tym hotelu był taki długi korytarz. <laughs> Ja się już boję. To będzie bardzo dobre na screenshot. No wiecie, o co chodzi. Wyskakującą mordę i takiego straszaka, no. Hmm. Ciekawy obrazek. Wodospad. Aż mi się sikać zechciało. <laughs> Boję się. Znów kutas i telefon. <coughs> Las Slendera. W ciągu dnia. Nawijajcie tego screen... No, wiecie co. Straszaka. Bo się zaraz się sam zesram. Ze strachu. Zachód słońca. Jakieś piguły. Znów winko. Wino, wino, jeszcze raz wino.
Eee, Boże. Jeziorko. Jezus! Co to było? Oż ty zły stołku, zamknij się lepiej, dziękuję. Wywróciłeś się, ojoj, jak mi cię żal. Aha, pewnie ta książka ci zepchnęła, kutasowa. <laughs> Serio ciekawe talerze. Nie, nie mogę otworzyć szafy. I znowu wino. To jest hotel chyba alkohol... alkoholików, ciężkie słowo. Boże, boję się. Tam jest ciemno i tam są drzwi. Piękne. Niepiękne. Czemu tu jest tak ciemno? Ja pierdzielę. Zejdę na zawał. <laughs> Śmieszne, nie? Też tak sądzę. F. <laughs> Nie, nic za mną nie ma, ale zamknijcie to. Tam się coś paliło? Nie, nie chcę wiedzieć. Słyszę kroki. I to nie moje kroki. I znów widzę wino. O, jedno się rozlało. Ojoj. Normalnie będę płakać. Weź tą lampę, żeby chociaż jaśniej był w tych korytarzach. O. O, talerz. Na ziemi. Ciekawe. Ciekawy mo- nie, książka. Myślałem, że talerz. Leżak? Co to w ogóle jest? Okej. Hi-fi! Nie przypominam sobie, żeby ten obrazek tak wyglądał. Mi się jeszcze... Jezus! Co to kuźwa było? Ja pierdzielę, zaraz się zesram. Serio. Straszna ta gra. Nie chcę schodzić na dół, pierdzielcie się. Co to było? Nie chcę wiedzieć, nie. Pajęczyny. Nie lubię pająków. Mówiłem już to komuś, nie wiem. Brzydzę się pająkami. Boję się ich. Nie no, może nie boję, ale brzydzę się i to bardzo. Przełkniemy ślinę i idziemy. Prosto do pierdolecka. Proszę państwa, oto kolejne pomieszczenie. Chore pomieszczenie. Cześć! Zgredek, trzymasz się? To dobrze, tylko nie wstawaj, ja cię proszę. Bardzo... Nachlałeś się i teraz no wiesz... Dobra, nie idę. Nie. Nie. Cześć! Kolo, wszystko z tobą ok? Nie. Widzę. Ale obsługa w tym hotelu jest fatalna. Strasznie marne pokojówki.
Halo? Boże! Serio mają tu marną obsługę? Jak, ci, jak tyś się mógł tu zapisać, gościu? Do takiego hotelu? Gdzie mam iść? Chyba tu. Halo? Jest tu kto? Halo? Ja was szukam, ktokolwiek. Ej, ej. O. La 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 la. La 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 la. O. On mnie zje, tak? Cześć. Nie? Ej, no wiesz ty co, zawiodłem się na tobie. A gdzie wino? Musi być co najmniej jedna butelka z wina. Kurwa, tam coś jest. Nie chcę być. Zamknij te drzwi. Cholera, nie da się, ale tam coś jest, ja to widziałem go. Idę stąd, biegnij najlepiej. Mogę biegnąć, mogę. Ja pierdolę, ja pierdolę, ja pierdolę, tam coś było. Ej, nie ścinaj mi się, gro. Odwrócę się. Nie odwrócę się, idę przed siebie, twardo. <laughs> Jezus! Widzę cię! I see you! Aż mi włosy dęba stanęły. Ja pierdolę, idę stąd. Spierdalam z tego hotelu. Z taką obsługą to ja się nie bawię. Sami się bawcie. Wszystkie włosy mi stanęły, to się coś rusza. To żyje! To mnie atakuje. Jezus! Nie wiem co to, ale ja stąd biegnę. Nie, nie. Nie bawię się. Nie, spadać. Idę stąd. Mam nadzieję, że to wyjście. Dają mi shotguna i to, co biega za mną, zestrzelę po prostu. Uff. Powiedzcie, że skończyłem grę. Co? To był tylko... Nie, to był tylko sen. Z tego na to wyszło. I patrzcie. Pojebane talerzyki. Nie, mam od nowa iść, pierdzielcie się. Dobra. Dobra, panowie, możemy iść. Jezus, ale mają wykładzinę na suficie. O kurwa. O kurwa! Jezus! To był, ja już wiem, jak się stało. Nachlałem się przed chwilą tego wina i to była moja schiza, ja to wiem. Pamiętajcie, nie pijcie wina w ruskich hotelach. To się źle kończy. Ale to, to tyle na dziś było, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, fapkujcie, papa ludziska. Nigdy nie pijcie wina w ruskich hotelach. Widzicie, co się potem dzieje. Ta gra nie była serio straszna. Była taka bardziej raczej dziwna niż straszna. Nie był typowy straszak. Znaczy klimatówka? Nie, to raczej klimatu nawet nie miało. Nie wiem, to było coś dziwnego.
Ja to w ogóle zaliczę pod horrorki krótkie. Zobaczymy, czy to będzie gra z dreszczykiem, czy nie. Możecie mi napisać, czy się chociaż wystraszyliście czegoś. Papa. Ja się raz wystraszyłem, ale dobra. Dobra, papa, nie gadaj już, Misiek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie, wkujcie. Możecie polubić mojego face'a, face, Facebooka, Misiek Gamers T V. I to tyle. Papa.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.